Dragon Ball Z Kakarot. Gra wydana siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego przez producenta CyberConnect dwa Co Ltd. Grę można kupić na Steam za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, a na G G Deals można znaleźć oferty od czterdziestu sześciu złotych z key-shopowych stron. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy kolejny tytuł oparty na przygodach Son Goku wyszedł dobrze? Czy produkcja wyróżnia się jakkolwiek na tle innych? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony K R J i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z gry. Z gry, którą znam już od lat, ale jakoś ciągle mnie omijała i nie mogłem się za to zabrać, aż w końcu pojawiła się na promocji i postanowiłem w końcu zakupić ten tytuł i go ukończyć. O czym w ogóle jest ta gra? Dragon Ball Z Kakarot to gra oparta na mandze Akiry Toriyama. Kolejna gra z tego uniwersum, która opiera się, jak w tytule, na historii i wydarzeniach znanych z serii Z, czyli od walki z Raditzem do Kid Buu. Są też D L C, gdzie możemy doświadczyć historii Bardocka lub walk na dwudziestym trzecim światowym turnieju, ale te wrażenia skupiają się wyłącznie na podstawce. W grze przyjdzie nam walczyć kilkoma bohaterami, jak Son Goku, Gohan czy Vegeta. I jak wspominałem, historia opiera się na Zetce, więc spotykamy znanych nam złoczyńców jak Frieza, Cell czy Majin Buu. Prócz głównego wątku, głównej historii, to mamy tu też misje poboczne, dzięki czemu zdobywamy doświadczenie oraz inne przedmioty, które mogą nam się przydać. I na początku skupimy się na rzeczach pobocznych. A więc tak, mamy konkretne strefy, jak miasto, w której jest Capsule Corporation, czyli siedziba Bulmy, dom Goku i jego okolice, wyspa Mistrza Roshiego i kilka innych. Rejony te są dość spore, więc możemy je zwiedzać, zbierać kule energii, które możemy wydać na rozwój postaci oraz misje poboczne, dzięki którym też zwiększamy siłę naszych wojowników. Naszych bohaterów możemy wzmacniać w sposób zdobywania poziomów oraz za pomocą treningów, które pozwalają nam się nauczyć nowych ataków, a potem w drzewku rozwoju możemy jeszcze bardziej zwiększać siłę tych ataków. Jeśli chodzi o misje poboczne, to są różne, jak chociażby uratowanie kogoś, zniszczenie odpowiedniej liczby przeciwników czy wyścigi. I żeby było jasne, wyścigi te nie są w formie latania, a za pomocą auta lub maszyny, więc są tu też takie urozmaicenia. Przejdźmy teraz do kwestii walk. Mamy tu różnorakich przeciwników, jak znane z Dragon Ball Roboty Piraci, czy z Dragon Ball Z Zielone Pokurcze od Nappy i Vegety, czy podwładni Frizy. Zazwyczaj latają sobie swobodnie po mapie, jak nas zobaczą, to zaczną nas gonić. Zazwyczaj są łatwi do pokonania, ale bywają też o wiele bardziej wzmocnieni, co zapewni nam więcej doświadczenia i cenniejsze rzeczy. Walki ogólnie są dla mnie efektowne i efektywne, bo zarazem odczuwałem wyzwanie ze stron przeciwników, a dodatkowo efekty jak Kamehameha czy Final Flash wyglądały naprawdę nieźle, a zwłaszcza jak dwa ataki tego typu spotkały się ze sobą.
Walki natomiast z bardziej kluczowymi przeciwnikami jak Raditz, Vegeta, Frieza czy Cell zawierały dodatkowe sekwencje, czyli specjalne ataki bossów, które wymagały na przykład powstrzymania ich zanim wykonają atak lub szybką ucieczkę ze strefy rażenia, bo inaczej otrzymamy naprawdę spore obrażenia. I przyznam, że tak jak odczułem wyzwanie i musiałem często się leczyć, bo mamy tu też przedmioty do leczenia, tak wkurzały mnie walki na przykład z doktorem Gero czy pierwszą formą Cella, bo posiadali umiejętność kradzieży życia, a robili to tak często, że aż to wkurwiało i musiałem co rusz się leczyć, by móc w ogóle ich pokonać, więc momentami to nawet nie było cooldownu z ich strony i co chwilę wykonywali tę umiejętność. Ktoś na streamie zauważył, że przedmioty leczące są trochę bez sensu, bo można ich mieć naprawdę sporo i nie odczuwa, że za bardzo większego wyzwania. I coś w tym jest, bo w pewnym momencie miałem prawie dziesięć fasolek senzu, które leczą sto procent życia, co sprawia, że po kilku minutach walki oboje z przeciwnikiem jesteśmy ledwo żywi, po czym zarzucam fasolkę i wróg nie ma szans, a nawet jeśli ponownie zabierze mi sporo życia, to znów mogę użyć fasolki i po problemie. Więc przydałoby się dać jakiś limit posiadania danych przedmiotów, bo inaczej jesteśmy nie do rozwalenia. Mimo to walki były dla mnie naprawdę satysfakcjonujące, zwłaszcza że podczas pewnych walk mamy pomocników i możemy wykonywać wspólne ataki, które wyglądają naprawdę nieźle i zadają spore obrażenia, jak kombinacja Kamehameha Goku oraz Masenko od Gohana. Grało mi się w ten tytuł dobrze, ale muszę zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które mi się nie podobały czy wkurzały mnie. Po pierwsze to momentami grafika czy wykonanie postaci. Czasami tekstury na przykład trawy oraz ziemi nie wyglądały jakoś wybitnie, zwłaszcza jak gdzieś nie było wystającej trawy, tylko po prostu zieleń na podłożu, co wyglądało średnio. Co do postaci to jest jedna rzecz, która sprawiała, że miałem zdziwienie na twarzy. W przypadku takiego Goku czy Vegety ich nosy są jakkolwiek podkreślone kolorystycznie i od frontu je widać, natomiast postacie na załączonym obrazku wyglądają szpetnie i od przodu wydaje się, jakby nie mieli w ogóle nosów. Kolejna rzecz to momentami rozjeżdżał się głos z ruchem ust. W efekcie usta się ruszały, a głosu nie było. No i coś, o czym wspominałem chwilę temu, to walka doktora Gero i Cellem, czyli co rusz wykonywanie kradzieży życia, co irytowało niemiłosiernie i wówczas faktycznie dobrze mieć ze sobą sporo lekarstw. Mimo wszystko grało mi się w to naprawdę dobrze i byłem naprawdę zadowolony, mogąc wrócić do jednej z ulubionych serii, gdzie mogłem zwiedzać lokacje, wykonywać różnorakie misje poboczne i znów spotkać największych złoczyńców z tej serii. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie. Nie miałem żadnych problemów z płynnością czy wywalaniem do pulpitu, więc technicznie jest dobrze. Audio. Ogólnie muzyka czy utwory muzyczne są z serii, tylko troszkę przerobione, więc jest ta nostalgia i podoba mi się. Jedynie w kwestii audio to te rozjeżdżające się dialogi z ruchem ust są dla mnie problemem. Gameplay. Grało mi się naprawdę dobrze. Eksploracja, wykonywanie zadań, walki, powrót do serii dzieciństwa i wiele więcej sprawiły, że spędziłem tu dobrze czas i nie żałuję ani trochę. Grafika.
Ogólnie jest w porządku poza paroma mankamentami, jak tekstury czy niektóre postaci, ale w całości jest nieźle. Podsumowując, Dragon Ball Z Kakarot to naprawdę ciekawy tytuł, który mnie wciągnął i sprawił, że poczułem ogromną nostalgię, bo mogłem wrócić do serii dzieciństwa, spotkać starych bohaterów, a dodatkowo doświadczyć nowych atrakcji, jak pomoc ulubionym bohaterom, dzięki czemu mogłem zwiększyć siłę, zdobyć nowe ataki, czy zdobyć prawo jazdy jak Goku. Ogromnie wam polecam ten tytuł, zwłaszcza jeśli jesteście fanami serii, bo stary dobry Kakarot na was czeka, byście mu pomogli uratować nie tylko Ziemię, ale i cały wszechświat. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania.
No hej! Chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!